Mały teścik. Jak powiedzieć te słowa po amerykańsku? Wszystkie z nich zawierają końcówkę ology. W amerykańskim to pierwsze O jest akcentowane, a gdy literka O jest akcentowana w amerykańskim angielskim, nie zawsze, ale prawie zawsze, to wypowiemy ją jako długie, otwarte A. Szczena mocno opada, tak jakbyś szedł do lekarza i lekarz powiedziałby ci: otwórz mocno buzię i powiedz A, to ten dźwięk A, L, G. Wyobraź sobie, że jest tam raczej takie L, nie li, a na końcu mamy G. Ology. I jeszcze jedna uwaga, to A, ponieważ jest akcentowane, to tam intonacja będzie szła do góry. Czyli będziemy śpiewali to A trochę wyżej. Ology. T, T, T. Wiesz już wszystko, więc jedziemy razem. Biology, sociology, psychology, A, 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 psychology, technology, technology i histology. I teraz mała prośba do Ciebie. Jeżeli nauczyłeś się czegoś nowego, to polub proszę ten filmik i prześlij go znajomym, którzy uczą się angielskiego. Plus daj mi znać, jakie inne słówka kończą się na ology.